Kolejny miłośnik sztuk pięknych i pięknych ścian wkracza na nasze salony, gdzie doprowadzą nas jego dekoratorskie zapędy.
Nie zarobię u Państwa, ja zarobię gdzie indziej. Jeżeli już, to ja bym zrobił cały pokój od razu. Te lampy zostają? No światło by pasowało zmienić.
Coś jeszcze?
Tu wszystkie dziury trzeba połatać, bo tędy na przykład ucieka ciepło, czy chodzi zimno. Tu jest na przykład popękane koło okna. Parapety też. Tutaj były parapety albo przyklejane jakieś inne, albo coś. Tu by pasowało powycinać folię, poatulować, żeby tego nie było widać. Dlaczego mówię? Bo potem pani przyprowadzi koleżankę, mówi, o chodź, jakiego fajnego budę ma. A koleżanka powie, ty, a tam masz parę, tam masz dziurę, a tu masz te. Ja wiem, a to są ludzie.
Szukaliśmy tapeciarza, a znaleźliśmy Matejkę współczesnej architektury, dekoratora wnętrz i mistrza aranżacji. Och, zaboli oko zazdrosne koleżanki.
A dzisiaj panu ile płacę za ten przyjazd?
3 bilety autobusowe, dwie dychy tam i tyle.
Daj panu dwie dychy.
Koszt konsultacji 20 zł. Wprawdzie liczyliśmy na wytapetowaną ścianę, a tymczasem oblizujemy się dobrym smakiem fachowca.